Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu przychodzę do Was tak niespodziewanie. Wróciłam przed chwilą z zakupów i pomyślałam sobie, że mam chwilę. Alex jest zajęty jakimiś tam papierami, zajmuje się też Filipem, więc ja mam moment, żeby nagrać dla Was ten odcinek. Trochę rzeczy nawet wpadło takich, które mogą być dla Was ciekawe, więc pomyślałam sobie właśnie, że może Wam ten odcinek się spodoba. Jeżeli jesteście na kanale pierwszy raz, to zapraszam do subskrypcji i oczywiście nie zapomnijcie o kciuku do góry, jeżeli film Wam się spodoba. No i co? Lecimy! Por. Mam zamiar dzisiaj zrobić taką zapiekankę, której już dawno nie robiłam. W sumie to nie jest zapiekanka, tylko takie ciasto francuskie, właśnie między innymi zapiekane z porem, z serem pleśniowym. Nie wiem, zobaczę, co tam mam jeszcze w lodówce, ale właśnie myślę o czymś takim, żeby takie ciasto francuskie dzisiaj zrobić na obiad. Dawno już też nie kupowałam kiełków, więc wzięłam. Wzięłam coś takiego. Wczoraj na Instagramie wyskoczył mi bardzo fajny przepis na takie wegańskie ciasto a la Kinder Country i pomyślałam sobie, że już dawno niczego takiego słodkiego nie robiłam, nie piekłam. To ma być ciasto bardzo proste, bez pieczenia i stwierdziłam, że zrobię coś takiego. Natomiast to będzie takie oszukane Kinder Country. Wzięłam coś takiego. To pochodzi z owsa, to są takie kuleczki, coś takiego, no nie wiem. Zobaczymy, czy to mi się do tego ciasta sprawdzi. Będziecie widzieć możliwe w przepisach na koniec tego odcinka, a jeżeli będziecie chcieli przepis taki dokładny, to może Wam pokażę w którymś z vlogów, jak będę to ciasto robić, bo ilość tego owsa jest tak duża, że przypuszczam, że co najmniej na 2-3 razy na takie ciasto mi wystarczy. Dalej wzięłam jajka. Czekajcie, może to tak odkładę, żeby nie uderzyć w statyw. Dwa kefiry, też od czasu do czasu kupuję, bo bardzo lubię. Zresztą mój Niko też uwielbia kefir. On jest w ogóle fanem wszelkich takich kwaśnych rzeczy. Ogórki kiszone, jogurt naturalny, właśnie kefir. Wszystkie kwaśne rzeczy mu smakują. Wzięłam banany, bardzo dużo bananów, bo uwielbiamy całą rodziną i ja zawsze biorę te, które są jeszcze takie dosyć zielone, bo ja nie lubię dojrzałych bananów, <laughs> naprawdę. Jak mam je jeść tak na surowo, to muszą być takie wręcz twarde kamienie, wtedy mi smakują najbardziej. Wiem, może jestem dziwna, ale naprawdę lubię takie twarde banany. Jeden bakłażan. Czekajcie, przesuwam tak ten koszyk, żeby się bardzo nie nachylać. Tutaj mam pomidory, całkiem sporo, ale nie były za ładne, przyznam szczerze. Nie są takie ładne, czerwone, jak udało mi się ostatnio kupić. Te są bardziej blade, ale trudno. Wzięłam też dla chłopców, a bardziej tak z myślą o Niko kiwi, bo ostatnio miał taką fazę, że zjadł wszystkie i potem marudził, że już nie było, <laughs> więc dzisiaj od razu jak byłam na zakupach, to kupiłam. Wzięłam jedną gruszkę, będę robić chyba owsiankę z taką karmelizowaną gruszką, właśnie ciasto francuskie.
Do tego pora, do tego serka pleśniowego, ale do niego zaraz gdzieś dojdę. Tutaj mam pęczek rzodkiewki, też Niko uwielbia rzodkiewkę. Staram się teraz dużo kupować takich małych rzeczy, typu rzodkiewki, pomidorki koktajlowe. O, patrzcie, zapomniałam ogórka zielonego kupić. Niko też uwielbia i właśnie takie małe rzeczy, czy pokrojonego ogórka zawsze zabiera do przedszkola, a dzisiaj zapomniałam. Trudno, następnym razem. Też z myślą o Niko pomarańcze, też olbrzymim fanem jest pomarańczy. Dalej, awokado. Nie było tego, które kupuję zawsze, więc wzięłam znowu to opakowane w papier i tutaj jest odrobina folii. Ono jest fajne, to awokado, bo już jest rzeczywiście gotowe do jedzenia, a to bio, opowiadałam Wam chyba zresztą w którymś właśnie z food hauli, że u nas jest ciężko trafić na dobre awokado, te bio, one są zazwyczaj takie, że jedno jest już gotowe do spożycia, albo wręcz już jest zbyt dojrzałe, a drugie jest twarde jak kamień, a macie w opakowaniu dwie sztuki, nie można sobie pojedynczo kupić. Więc ciężko jest trafić. Dalej do ciasta wzięłam budyń waniliowy. On mi będzie służyć do takiej masy ala serowej, ale o tym Wam opowiem też jeszcze za chwilkę. Pieczarki. Właśnie pomidorki koktajlowe, żeby Niko miał do przedszkola. Tym razem wzięłam takie różnokolorowe, bo one miały fajną cenę i one mi bardzo smakują. Niekiedy te pomidorki koktajlowe, takie okrągłe i dosyć duże, mają bardzo twardą skórę. Ja tego nie lubię. Niko tam jemu to nie przeszkadza, ale ja wolę jednak takie, które mają tą skórkę delikatniejszą i te są całkiem, całkiem fajne i one są właśnie takie różnokolorowe. Ktoś mi się dobija do drzwi. Hello, kto to do mnie idzie? <laughs> Idziesz do mnie? Chodź, przymkniemy sobie tu. Będziesz oglądać zakupy, tak? Co mama kupiła? Zobaczcie. Przyszedł pan Ciekawski zobaczyć, co mama tutaj ma, tak? Okej, to ty schodź na ziemię, ja ci będę podawać, jak będę mieć coś ciekawego, okej? Winogrona wzięłam takie dwukolorowe. Ostatnio bardzo te czarne były słodkie, więc mam nadzieję, że dzisiaj też tak będzie. Powoli, Filip. Z myślą o Niko, bo też uwielbia, wzięłam mu Babybel. I na pewno się będzie cieszyć, bo tutaj są jakieś postacie z bajek. Simba. Czekajcie, Simba, co tu jest? Piotruś Pan, ale przyznam szczerze, że reszty tak za bardzo nie kojarzę. Tutaj Calineczka chyba. Dziewczyna z tego Lilo i Stitch, nie wiem, trochę jestem na bakier z Disneyem ostatnio, ale pewnie z chłopcami nadrobimy. Baterie Alex wziął, dwa opakowania baterii. Zawsze mamy jakieś baterie, bo to do pilota, do świeczek tych takich z Ikea zawsze się przydaje, dopada. Filip powoli z tymi kiełkami, dobra? Następnie mam dwie kulki mozzarelli, też często kupuję, bo Alex bardzo lubi.
Serek taki śmietankowy. Ostatnio jedna z Was, ja mówiłam Wam, że robiłam pastę właśnie z tym serkiem śmietankowym, do tego tuńczyk i możecie dodać na przykład płatki migdałowe albo słonecznik, a jedna z Was mi doradziła jeszcze, żeby zrobić z kaparami. Nie pamiętam, czy odpisałam na ten komentarz, bo ostatnio dostaję od Was ich tak dużo, że nie nadążam. Staram się serduszkować, ale też nie zawsze mam na to czas, ale czytam każdy komentarz. I pomyślałam sobie tak, że takiej wersji jeszcze z kaparami nie jedliśmy, więc na pewno wypróbuję, więc wzięłam ten serek. Tutaj niestety, ale ostatnio nie umiałam się po prostu powstrzymać. Nie wiem, chyba przed okresem, że jestem. Uwaga, Filip. Mam taką ochotę na słodkie, no masakra. Wzięłam takie coś a la Knoppers, to jest bardzo dobre. Mam nadzieję, że na trochę będę to mieć. Co tutaj mam dalej jeszcze? Czekajcie, muszę się schylić. Tofu. Tofu właśnie do tej masy takiej a la sernikowej. Właśnie tofu połączę z budyniem. Ja kiedyś robiłam taki wegański sernik z malinami u góry, z taką konfiturą z malin i wyszło to przepyszne. I właśnie to Kinder Bueno też mam zamiar zrobić w taki sposób, żeby właśnie połączyć budyń waniliowy z tofu. W tym oryginalnym przepisie to była chyba stronka My Raw Joy, tak mi się wydaje, oni produkują wegańskie między innymi czekolady, jakieś tam kremy orzechowe. W tym przepisie u nich było połączone tofu z mlekiem kokosowym i z czymś tam chyba jeszcze, nie pamiętam dokładnie, a ja stwierdziłam, że zrobię z budyniem. Sorry, będę tak zamykać bez przerwy te drzwi, bo Filip będzie pewnie kursować tam i z powrotem. Makrela z pieprzem, cheddar i maasdamer. Zawsze jakiś ser w domu mamy ostatnio. Wzięłam też cebulki. Co tu mam jeszcze? Właśnie ten ser francuski. Jeden Alex chciał na kanapki, a ten drugi wykorzystam właśnie do tego ciasta francuskiego. I tak mam zamiar podsmażyć sobie na patelni pora. Może dodam jeszcze cebulę, do tego właśnie ten ser i to będę zapiekać w piekarniku. Kiedyś pamiętam, robiłam właśnie z chyba karmelizowaną czerwoną cebulą. Nie wiem, często robiłam takie ciasto francuskie, ale już dawno, dawno nie robiłam i przyznam szczerze, że zapominałam tych przepisów. Muszę wrócić do moich filmów, do moich vlogów i sobie poprzypominać. No i tak, tutaj jeszcze dwa opakowania makaronu, bo nam się skończył. Jeden oczywiście napój owsiany też zawsze mam w domu. I wzięłam takie duże opakowanie kapusty kiszonej, na pewno połowę sobie zamrożę, bo tyle nie potrzebuję. No i to by było na tyle, dosyć małe. Aha, tu mam jeszcze, przypomniało mi się, jedno opakowanie wzięłam tych krewetek z Ziołami i czosnkiem. I to by było na tyle. Dzisiaj takie zakupy dosyć małe, bo jeszcze troszkę rzeczy mi w lodówce zostało. Będę wykorzystywać resztki. Teraz zapraszam Was na przepisy. Mam nadzieję, że się zainspirujecie i że jakiś przepis wykorzystacie u siebie.
Proste śniadanie, chleb z odrobiną koncentratu pomidorowego, awokado, do tego rzodkiewki, pomidorki koktajlowe i dwa jajka na miękko. Czekoladowy naleśnik z jogurtem naturalnym i karmelizowanym bananem. Zapomniałam nagrać przed jedzeniem, wybaczcie. Mamy tutaj makaronową zapiekankę z łososiem, cebulką, pieczarkami, grana padano i na górę położyłam końcówkę maasdamera, bo chciałam go wykończyć. Kanapki z pastą jajeczną, z jogurtem naturalnym, kiełkami i zielonymi oliwkami. Ciasto a la Kinder Country. Troszeczkę się niestety rozpadło, ale nic nie szkodzi. Pewnie będziecie pytać o przepis, więc oryginalny zostawię Wam w opisie pod tym filmem. Szakszuka po mojemu z dodatkiem oliwek czarnych i zielonych, ale niestety gdzieś się schowały. Makaron pełnoziarnisty z sosem pomidorowym, suszonymi pomidorami, kaparami i czarnymi oliwkami.
Ja się na dzisiaj z Wami w tym filmie żegnam. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie kciuki do góry. Oczywiście subskrybujcie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam. Buziaki, pa pa.